Dzień dobry. Zajmiemy się dziś zapisywaniem równań. Będziemy je tylko zapisywać, nie będziemy jeszcze rozwiązywać. Zapisanie równania to przedstawienie treści zadania w postaci wyrażenia algebraicznego, w którym występują jakieś literki. Literki mogą być różne. Tak naprawdę jaką sobie wybierzecie, zależy tylko od Was. Zacznijmy od rysunków. To jest waga. Taka stara szalkowa waga. Ta waga jest w równowadze, czyli to oznacza, że po dwóch stronach jest tyle samo. Zobaczmy, co stoi na lewej szalce. Dwa pudełka. Po prawej stronie stoją odważniki, które dają nam w sumie 3 kg. Jeżeli przyjmiemy, że x to masa jednego pudełka, to możemy napisać, że 2x to to samo co 3. Kolejna waga. Po lewej stronie stoi 5 puszek, po prawej mamy odważniki, które dają nam razem 8 kg. Jeżeli tym razem ustaliłam sobie, że A to masa jednej puszki, to skoro po lewej stronie mamy ich 5, to oznacza, że zapiszemy je jako 5A. Po prawej stronie mamy 8. Skoro waga jest w równowadze, to dostajemy równanie 5A równa się 8. Kolejna waga. Tym razem po lewej stronie mamy 3 puszki, po prawej stronie jedną puszkę i 5 kg. Jeżeli tym razem A to jest masa jednej puszki, to możemy napisać, że 3A równa się A dodać 5, czyli 3 puszki to to samo co jedna puszka i 5 kg. Kolejna waga, tym razem mamy na niej jabłka i odważniki. Po lewej stronie mamy 6 jabłek i 500-gramowy odważnik, czyli pół kilograma. Po prawej stronie mamy 2 jabłka i 1,5 kg. Dla ułatwienia przyjmijmy, że J to masa jednego jabłka. W takim razie sytuacja na lewej szalce to 6J plus pół kilograma. Sytuacja na prawej to 2J plus 1,5 kg. Skoro waga jest w równowadze, to te dwie rzeczy muszą być równe, czyli 6J plus pół kilograma równa się 2J plus 1,5 kg. Równania możemy tworzyć także dla zakupów. Za pieniądze po lewej stronie kupiono 3 książki. Policzmy kwotę. Mamy 87 zł. Jeżeli przyjmiemy, że K to jest cena jednej książki, to możemy napisać, że 87 zł jest równe kwocie zakupu trzech książek, czyli 3K. Równanie strony tego równania możemy zmienić, czyli możemy napisać, że 3K równa się 87 zł. To w tym przypadku nie ma żadnego znaczenia.
Tym razem mamy dwie dziewczynki. Ania ma 145 cm. Zosia jest od niej niższa o 24 cm, czyli brakuje jej do wzrostu Ani 24 cm. Jeżeli w takim razie zapiszemy, że Z to wzrost Zosi, to możemy napisać, że 145 cm to to samo co Z plus 24 cm. Cztery beczki ważą 50 kg. Jeżeli przyjmiemy, że x to waga jednej beczki, to treść tego zdania możemy zapisać jako 4x równa się 50 kg, bo 4 beczki to to samo co 50 kg. Kolejne zdanie. 3 worki i 1 kg ważą tyle, co 2 worki i 5 kg. Jeżeli przyjmiemy, że W to waga jednego worka, to możemy zapisać, że 3 worki i 1 kg to 3W plus 1, a 2 worki i 5 kg to 2W dodać 5. Te dwa wyrażenia są równe, zatem 3W dodać 1 kg równa się 2W dodać 5 kg. Podpunkt C. Wojtek ma o 30 samolocików więcej od Piotrka, który ma 45 samolocików. Czyli Piotrek ma o 30 samolocików mniej od Wojtka. Jeżeli przyjmiemy, że S to jest liczba samolocików Wojtka, to możemy zapisać, że S minus 30, czyli te samoloty Piotrka, to 45. I ostatnie zadanie. W zagrodzie znajduje się stadko kur. Łącznie mają 98 nóg. Z takimi zadaniami czasami spotkacie się na matematyce. Jeżeli tym razem przyjmiemy, że K to liczba kur, to musimy najpierw zastanowić się, w jaki sposób zapisać, ile K kur ma nóg. Skoro każda kura ma dwie nogi, to 2K to liczba kurzych nóg w tym statku. A skoro tych nóg jest 98, w takim razie 2K jest równe 98. Mam nadzieję, że temat jest dla Was zrozumiały. Spróbujcie rozwiązać prosty test, który dla Was przygotowałam. Powodzenia!